Dobra panowie, zostaliśmy nominowani do jak najliczniejszego stawienia się w młynie. W sobotę gramy z Chojniczanką. Grupa UZ, grupa Młoda Wiara. To od nas zależy, jak ten dzień będzie wyglądał. O 16 widzimy się wszyscy na zbiórce na patelni. Każda dzielnica, każde miasto ma obowiązek stawić się w jak najlepszej liczbie i jak najgodniej się reprezentować. Najważniejsze, gniazdo. Tu jest prowadzący, to on decyduje, co się dzieje na naszym stadionie, na naszym sektorze i jego słuchamy. Każda przyśpiewka wychodzi od niego, nie ma żadnej samowolki. Jeśli widzisz, że ktoś nie śpiewa, upomnij go.
Dobra panowie, dawać, jedziemy! Kto wygramy? Zagłębie! Zagłębie! Zagłębie, Zagłębie, Zagłębie! Wszyscy do młyna! Zagłębie, wszyscy do młyna! Wszyscy do młyna! Zagłębie, wszyscy do młyna! Wszyscy do młyna! Zagłębie, wszyscy do młyna! Wszyscy do młyna! Zagłębie, wszyscy do młyna!
Panowie, zapraszam na mecz.